Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiajmy o opozycji rosyjskiej. Bardzo często pytacie mnie na żywo i tak po prostu też, że władzy w Rosji, jak ich można w ogóle zmienić i kto to będzie na przykład, jeśli ktoś z opozycji i tak dalej. I co w ogóle ja myślę o opozycji rosyjskiej. Jak dla mnie, oczywiście opozycja, która, nie wiem, tam w środku Rosji, ona po prostu nie istnieje, wszyscy wyjechali lub zostali uwięzieni, a potem ich wyrzucili z kraju, jak Ilja Jaszyn na przykład, lub po prostu zabili jak Nawalnego. I tutaj chodzi o to, że teraz, kiedy patrzymy na tych ludzi, którzy przynajmniej w jakiś sposób starają się powiedzieć, że słuchajcie, ja jestem lepszy niż Putin lub nasz zespół, nasza ekipa jest lepsza niż Putin, po prostu patrzcie na nas i jak coś możecie na nas głosować tam gdzieś tam w przyszłej Rosji. I <clears throat> dlaczego ja w ogóle nie zwracam uwagi na każdego z nich, chyba tylko teraz na Ilja Jaszyna i ja też powiem dlaczego, a resztę, na przykład tam zespół Nawalnego lub tam, nie wiem, Maksim Katz i tam Chodorkowski. Dlaczego? Moim zdaniem to taki, nie wiem, politycy, ludzi, po prostu patrzę na nich jak na tych ludzi, którzy no, coś próbują, ale ja by nie głosowałbym na nich. I dlaczego w ogóle tak jest? Zacznijmy od tego, ile ich tych w opozycji, w sensie tak zwani politycy po stronie opozycyjnej w Rosji. Jeśli mówimy o najmocniejszych, którzy mają bardzo dużo audytorii, jakieś oni mają sieci społecznościowe, w których codziennie coś mówią, mówią, mówią i tak dalej, to oczywiście zespół Nawalnego, oni mają tam 3 kanały YouTube, bardzo duża ekipa i tak dalej. No i walczą od początku, tak powiem. Maksim Katz też kiedyś był w zespole Nawalnym, ale wyszedł z niego i teraz jakby osobiście z nim, jakby z nim w sensie z Putinem walczy, tak powiemy, ale wyjechał sam z rodziną do Izraela i teraz z Izraela oni oczywiście jakby on nagrywa tam codzienne po prostu odcinki na swój kanał. No i Chodorkowski, ten, którego już Putin wrzucił jeden raz do więzienia, tam bardzo długa historia z nim, ale tak powiemy, to też jakby taki najmocniejszy wróg Putina. To вот trzy takie, wiecie, nie wiem, takie zespoły, takich dużych, którzy próbują na co dzień coś powiedzieć w sieciach społecznościowych, coś nagrywać i tak dalej. Nie tak na przykład Ilja Jaszyn, jeśli mówimy o nim, to on nie taki jak na przykład jak cały zespół, on nie codziennie coś nagrywa. On nie ma taką dużą ekipę, jak oni wszyscy mają. Być może nawet subskrybentów nie tak dużo i tak dalej. No i tak samo mamy jeszcze na przykład Gary Kasparow, który szachmatystą, nie wiem jak to po polsku, wcześniej było, teraz też walczy przeciwko Kremla, tak samo Cziczwarkin, który też biznesmen w Rosji, którego Putin chciał wrzucić do więzienia, ale on uciekał do Londyna. I jeszcze reszta Takich, wiecie, ludzi osobowych, tak powiem. Wydaje mi się, że oni nie będą jako politycy, nawet jeśli nie będzie tego zespołu w Kremlu i tak dalej. Po prostu teraz ja powiedziałem, jakich mamy ludzi. Taki najgłówniejszy to oczywiście Maksim Katz, jego zespół, ten zespół Nawalnego i zespół Chodorkowskiego. I oni najgłośno mówią, najmocniejsi w opozycji, jeśli tak możemy powiedzieć, ale dlaczego ja nie zwracam na nich uwagi? Bo zacznijmy na przykład o zespół Nawalnego. Oni na jakieś pieniędzy wszystko to robią. Te filmy na przykład, oni to wszystko nagrywają, to kosztuje oczywiście jakieś pieniądze i na wszystko swoją działalność taką oni mają środki, tak powiem, mają pieniądze. Skąd oni mają te pieniądze? Maksim Katz nagrał na ten temat odcinek, bardzo długi, tam jedna godzina, to, że środki, z których oni korzystają, to środki z banku. A żeby wy zrozumieliście w ogóle, o co chodzi, w Rosji mieliśmy takie dużo różnych banków. Jeden z nich był, tak się nazywa, nie pamiętam dokładnie. Oni co zrobili? Otworzyli bank, ludzie poszedli, swoje pieniądze włożyli no jakby do tego banku, bardzo dużo było pieniędzy i właściciele tego banku po prostu wzięli wszystkie pieniądze, wyjechali, tam wysłali do offshore'nych tych konto, gdzieś tam na Cypru lub jeszcze gdzieś i po prostu powiedzieli ludziom, że słuchajcie, no, jesteśmy zbankrutowani, czyli nie mamy waszych pieniędzy, no i tak się stało. I tak samo oni byli jeszcze w zespole Nawalnego, bardzo takimi tam, nie wiem, znanymi ludźmi. I potem tak się stało, że oni wyjechali do Stanów Zjednoczonych, kiedy rozpoczęła się wojna i powiedzieli, słuchajcie, słuchajcie, Putin nas chce tam zabić i tak dalej. Oni dostali jakiś tam azyl lub jeszcze coś i mówią, że oni jakby taki, wiecie, więźniowie, nie wiem, polityczni, cały czas wszystkie te pieniądze, które dostali od zwykłych ludzi, ten bank jakby tak, oni płacili te pieniądze, po prostu wydawali w zespół Nawalnego i ten zespół korzystał z tych pieniędzy. Nagrywali odcinki, płacili te pensje i tak dalej. Jakby wszystko to robili. I kiedy Maksim Katz zrobił ten odcinek, oni nagrali odpowiedź, że nie wiedzieliśmy w ogóle o tym, że oni taki ludzie. I oczywiście nikt w to nie uwierzył, bo zespół Nawalnego, oni każdy zakątek, każdy tam rachunek, każdego urzędnika w urzędzie, nawet w jakimś tam małym w Moskwie czy nie w Moskwie, wszędzie w całej Rosji szukają maksymalne po prostu, no, Do ostatniego kroka, do ostatniego kropki nawet. Oni szukają całej informacji, potem nagrywają odcinki, oni cały czas szukają różnych informacji, a tutaj przychodzi człowiek, który mówi: słuchaj, ja chcę wydawać dla was bardzo dużo pieniędzy. I oni nawet nie wygooglowali, kim są te ludzie, chociaż tam w wiadomościach, w gazetach i tak dalej już pisali o nich. I wszyscy pytali, a kiedy, no, i na przykład teraz sądzi też takie rzeczy, jak kiedy ludzie pytają, gdzie nasze pieniądze, gdzie nasze pieniądze, a te pieniądze u zespołu Nawalnego, chociaż oni w ogóle o tym, jak oni mówią, nie wiedzieli. Chociaż dla mnie to bzdury, jak można nie wiedzieć i jak można nie sprawdzić, skąd dostajesz pieniądze, kiedy ty tak możesz, masz taki, wiecie, umiejętność, tak powiem, dzięki której możesz sprawdzać każdego. Wy wiecie, znacie, jak sprawdzić każdego człowieka, wy to robicie, wy nagrywacie odcinki, a tutaj nie sprawdzili po prostu, skąd macie pieniądze tych ludzi. Oni potem powiedzieli, słuchajcie, to w ogóle tam, no, coś oni spróbowali powiedzieć i im się to nie udało. Oni spróbowali, wiecie, ukryć komentarze pod swoim tym odcinkiem, gdzie oni dodali odpowiedź. Dalej oni ich pytali, pytali ludzi, ale oni nie zmogli tak normalnie odpowiedzieć na to pytanie i tyle. Tak się stało, że jakby ciężko ufać tym ludziom. Po tym jeszcze, kiedy Nawalny był w więzieniu, tam główny taki Wołkow, on jeszcze, kiedy sankcje tylko rozpoczęliście, no te sankcje Zachodu przeciwko Rosji, tam do jakiegoś szefa, jakiegoś banka sankcji też zrobili taki zakaz do wyjazdu na Zachód też dla niego zrobili i Wołkow, ten główny w tym zespole Nawalnego, on zadzwonił napisał listy do Zachodu, jako główny w tym zespole Nawalnego chcę powiedzieć, że ten pan, który teraz pod sankcjami, on tak naprawdę nie powinien być pod sankcjami, <laughs> ale powinien być tam po prostu on pracuje razem z państwem rosyjskim, z Putinem i oni mówią, słuchajcie, on nie powinien. I on wysłał ten list i ukrył to od wszystkich w zespole Nawalnym. Więc jeśli oni nie mogą вот takie rzeczy sprawdzić w środku swojego zespołu, co oni będą dalej robić, nawet jeśli oni dostaną jakieś, nie wiem, tam możliwość kierować krajem, <laughs> no to dziwne. Z tego powodu ja po prostu na nich patrzę teraz na te odcinki. Tak, oni tam mogą nagrywać jakieś duże odcinki. Patrzcie, jaki dworzec, oj, ten dworzec, jaki pałac u Putina, jaki tam pałac u jakichś jeszcze urzędników i tak dalej, lub jeszcze coś. Dobra, to można zobaczyć, ale żadnej przyszłości dla tego zespołu. Chociaż ja bardzo mocno zawsze byłem po ich stronie. To nagrało taki odcinek i pokazał to wszystko Maksim Katz.
Wczoraj, ten sam czas, zespół Nawalnego nagrali odcinek na ten temat, że żona Maksima Kaca współpracuje z rządem rosyjskim bardzo mocno. Co oni robią? Wiecie, być może jeszcze Warlamow, Ilja Warlamow, ja nagrywam takie odcinki, nagrywałem jeszcze na początku mojego kanału, kiedy on tam po prostu podróżował po całemu kraju i pokazywał, patrzcie, jak u nas tu ludzie mieszkają, taką prawdziwą prawdę, tak powiem. I u Maksima Kaca, to drugi jakby taki duży, tak, który przeciwko Putina, on, jego żona i Warlamow, oni zrobili takie firmy, która szuka jakiejś takiej, wiecie, reklamy i szuka blogerów, którym mogą sprzedać tą reklamę. Na przykład, ja jestem blogerem, na przykład. I oni dzwonią do mnie i mówią, słuchaj, Wiaczesław, nie masz żadnej reklamy na YouTubie. Chcesz? Za każdą reklamę będziesz dostawał tam 5-7 tysięcy złotych. A dla nas tylko tam 1000, 2000 złotych będzie i tyle. Lub tam ile oni chcą ten procent. Oczywiście takie propozycje do rosyjskich blogerów. I rosyjskie blogery oczywiście mówią, że słuchaj, no super. I oni szukają dla nich jakąś tam firmę, która chce reklamę zrobić. Ale kiedy rozpoczęła się wojna i tak dalej, w Rosji zaczęli władze mówić, że słuchajcie, potrzebujemy tak zrobić, żeby wszyscy z YouTube'a przeszedli do VK i w ogóle potrzebujemy bardzo mocno rozwijać nasze media też, bo potrzebujemy po prostu tego, bo chcemy zablokować to wszystkie, ten Steam, gdzie chłopaki, tam dziewczyny ci kupują gry i grają. A tak samo blokujemy wszystko to, co związane tam z Facebookiem, z Instagramem, potrzebujemy takiego samego. Mamy coś z VK, oni zaczęli robić z tym VK wszystko i potem, a ludzie nie chcą iść do tego VK, bo tam po prostu no, bzdury, to ja nie wiem, to śmieciarnia taka duża. Lepiej korzystać z YouTube'a lub jeszcze coś tam, nie wiem. I z tego powodu, że ludzie nie chcą iść, co zrobili? Oni zrobili, władzy szukali blogerów, którym oni mogą zapłacić bardzo duży pieniądz, żeby te blogerzy przeszedli do na przykład VK i robili ekskluzywny taki, wiecie, unikalny, nie wiem, content, którego nie mają w ogóle na YouTube. I dlaczego to robią? Żeby ludzie, widzy, przyszedli do VK i tam na stałe zostali, żeby w ogóle nie korzystali z YouTube'a. W ten sam czas tego blogera już nie ma na YouTube. Oni blokują YouTube jak teraz i YouTube działa, ale bardzo powoli i żadnego nowego kontentu tam nie ma od rosyjskich blogerzy. I rosyjskie blogerzy dalej robią to wszystko na VK. Za to, żeby ten bloger przeszedł, i nie tylko jeden, a duży tam, nie wiem, z 50, 60, 100 tych blogerzy, żeby oni przyszedli do VK, Było zapłacone bardzo dużo pieniędzy im, ale rosyjskie państwo w ogóle nie wie, kogo tam ludzie oglądają w Rosji. A ta firma, żona Maksima Kacy i tego Warlamowa, które oni mają, oni wiedzą wszystko o tych blogerzy. I oczywiście państwo rosyjskie płaci tam 30 milionów rubli, 50 milionów rubli, tam po prostu bardzo duże pieniądze oczywiście wydali państwo rosyjskie do tej firmy. Ta firma dokładnie ma jakby konta, to żona Maksima Kaca, współpracuje, który z wszystkimi tymi firmami, tam nie tylko po prostu państwo, na przykład FSB, oni coś proszą, płacą i oni wysyłają tę propozycję, blogerzy idą do VK, a potem wszystkich widzów można przeszukać, co oni tam piszą w komentarzach i tak dalej, bo FSB nie mogą przeszukać to na YouTube, a tu mogą w VK i tak robią. I tak dalej, oni robili, robili, robili to, nawet oni, wiecie co, jakiś taki sposób próbowali zrobić tak, żeby nawet przeciwko sankcjom coś tam robić, co w ogóle zakazane na całym świecie, żeby w takie rzeczy robić, a oni dalej robili. I robią to dalej, dostają na swoje konto, na konto żony Maksima Kaca dostają pieniądze od władz rosyjskich. Bardzo dużo, bardzo dużo. Współpracują, ta firma współpracuje, jak powiedziałem, z FSB, współpracują z wszystkimi, z państwem rosyjskim, tak samo współpracuje jeszcze z tej kochanką Putina, tej Kabajewej, która też ma tam, ona jak główna w media, w jakiejś tam, nie pamiętam, Gazprom Media lub jeszcze gdzieś tam w media jakimś też głównym w Rosji. Więc ta pani, żona Maksima Kaca, współpracuje z całej tej ekipy rosyjskiej. Oczywiście, jak ufać tym ludziom, też nie wiem. Tak samo jeszcze Maksim Kac bardzo często zawsze, na przykład jakieś wybory, Nawalny mówi, że nie idziemy na wybory. Po prostu nie idziemy, bo żaden sens, nie trzeba iść, żeby ciężko było zrobić tak, żeby Putin tę falsyfikację zrobił bardzo, żeby bardzo ciężko było, po prostu było to zrobić. Wtedy Maksim Kac mówił, nie, idziemy i głosujemy na вот tego pana. On przeciwko wojny. A potem po wyborach ten pan, który jakby przeciwko wojny, przychodzi do Putina i mówi, trzeba walczyć z Ukrainą, trzeba tam wszystkich zniszczyć i tak dalej. A Maksim Kac mówił, że trzeba na niego głosować. I jakby dlatego ja też nie ufam temu człowieku. Idziemy dalej. Trzeci, tak, i ostatni taki z dużych, Michail Chodorkowski, który już był uwięziony w Rosji na 10 lat, potem Putin go wypuścił. Jego przyjaciół, najlepszy drug, jak on mówił, najlepszy On próbował zabić jednego z zespołu Nawalnego, od tego Wołkowa, i bardzo, bardzo chciał to zrobić, jakbyś tak wiecie, w tajemniczy sposób. I na kanale tego zespołu Nawalnego też był odcinek, kiedy oni pokazywali ten u Michaela Chodorkowskiego, jak powiedziałem, ten najlepszy przyjaciół, on współpracuje z FSB, spróbował zabić przez dwóch Polaków tego głównego w zespole Nawalnym Wołkowa. I oni spróbowali to zrobić, ale nie do końca to zrobili. I potem udało się dostać wszystką, całą tą informację. I nawet pracownik z FSB na nich wyszedł i powiedział tą całą informację i wysłał wszystkie pliki, wszystkie dokumenty i tak dalej, że to było wszystko. Więc to też wszystko można znaleźć na YouTubie, wszystkie te rzeczy. Kiedy zapytali, jaką odpowiedź macie na ten temat, i Chodorkowski zamiast tego, żeby powiedzieć, ja w ogóle nie wiem, co z tym człowiekiem, ja teraz jemu też nie ufam, trzeba u niego sprawdzić i tak dalej, on zaczął jakby po prostu bronić go, a to bardzo dziwne, bo ten jego najlepszy przyjaciół, który to wszystko zrobił, on dostaje zawsze pieniądze od Michaila Chodorkowskiego. Więc wszyscy mają <laughs> coś takiego w swoim życiu. Wydaje mi się, że wy chcecie zapytać jeszcze taką rzecz, a co tam z Julii Nawalnej, tak? Jakby z żoną Nawalnego. Ona nie za bardzo współpracuje z zespołem Nawalnego, ale wydaje mi się, że ona po prostu nie ma żadnego zespołu swojego. A z tego powodu ona czasami współpracuje z zespołem Nawalnego, publikują tam jej odcinki, ale tak bardziej ona teraz razem z Ilją Jaszynem i jeszcze razem z niektórymi takimi bardziej neutralnymi, nie wiem, którzy do żadnego zespołu nie wchodzą. Moim zdaniem teraz można po prostu patrzeć na Ilja Jaszyna i czekać na to, co on będzie mówił. On teraz próbuje po prostu ułatwić życie ludziom, Rosjan, którzy po prostu wyjechali na przykład do tam jakiejś Holandii, a w Holandii oni tam 2 lub 3 roki już w więzieniu na przykład, lub w Ameryce też. I z tego powodu, że władze nie chcą z jakiegoś powodu rozwiązać problem Rosjan, którzy wyjechali z Rosji, bo tam ich chcą zabić. I on próbuje tam rozwiązać ten problem i nie tylko. W ten czas, kiedy te zespoły opozycyjne walczą między sobą, Ilja Jaszyn przynajmniej choć coś próbuje zrobić. Napiszcie w komentarzach, jeśli jakieś pytanie jeszcze macie. Wszystkim trollem i hejterem cześć. Razem z wami jeszcze życie jakby lepsze i śmieszniejsze. <laughs> Dziękuję bardzo i do widzenia. Pa.